Dzień dobry.
Cześć wszystkim.
Zapraszamy Was serdecznie na wysłuchanie podcastu Tygodnika Powszechnego.
Razem z nami.
Podcast Tygodnika Powszechnego. Weź, słuchaj.
Nasi ulubieńcy i idole, znamy ich seriali, playlist na Spotify, mediów społecznościowych i portali. Aktorki, sportowcy, wokalistki, youtuberzy. Jakie opowieści ich ukształtowały, co ściągnęli właśnie na swój czytnik, co czytają przed snem. O tym wszystkim w nowym podcaście Tygodnika Powszechnego Ciekawe, co czyta. Zaprasza Monika Ochędowska. Hej, hej, z tej strony Monika Ochędowska ze studia Tygodnika Powszechnego. Jest ze mną też za sterami Agnieszka Wenderska, a po drugiej stronie Patryk Chilewicz i Madam, czyli Vogule Poland, Organizacja Pożytku Publicznego. Cześć, <laughs> witam was serdecznie.
Cześć wszystkim.
Cześć wszystkim, dzień dobry.
Życie bez was byłoby po prostu nieznośnie nudne i szare, szczególnie teraz zimą, więc bardzo się cieszę, że możemy się spotkać i zobaczyć. Powiedzcie w ogóle, co u was słychać, jak wam mija początek roku.
Chłodno.
Chłodno się zrobiło u nas, może nie tak jak w Polsce, ale odczuwamy jednak, bo jest nawet minusowa temperatura w nocy, co jest u nas jakby dosyć ewenementem.
W nocy bywa, no. Mhm.
No, więc mija nam chłodno.
Ale poza tym to pracowicie, no. Mamy jakieś nowe przedsięwzięcia i po prostu pracujemy nad tym wszystkim.
Tak.
A czy podczas pracy, no właśnie, bo wy robicie prasówki, organizujecie imprezy, przygotowujecie się do tego, musicie być na bieżąco. A czy podczas tych wszystkich swoich zajęć znajdujecie też trochę czasu na czytanie? A jeśli tak, to co wtedy wybieracie, czego szukacie?
Znajdujemy czas. Przyznam szczerze, że nie jest go zbyt dużo, bo jako że zawodowo też czytamy sporo różnych, może niezbyt ambitnych treści <laughs> dookoła show biznesowych i popkulturowych, ale jednak jest to czytanie i gdzieś tam pod koniec dnia powoduje to znużenie. Ja dodatkowo bardzo interesuję się polityką, więc czytam różnego rodzaju treści polityczne, eseje, insajdy, kulisy i wszystko to różne rzeczy. Także to też mi zajmuje sporo czasu i czasami po prostu się nie chce, ale przyznam szczerze, że czytamy książki. Oczywiście, że czytamy i tu się różnimy, jeśli chodzi...
Z kim?
No ja z tobą.
Ale ja też czytam, przepraszam bardzo.
No tak, nie, no to ja wiem, że czytasz, ale chodzi o to, że różnimy się, jeśli chodzi o wybór książek.
A, to tak, pod tym względem tak. No ja staram się czytać codziennie przed snem, bo wprowadza mnie to w dobry, senny nastrój. Dobrze to przynudza, że tak powiem.
<laughs> A co cię ostatnio dobrze przynudzało, powiedz?
Ja aktualnie czytam pierwszą część autobiografii Cher. Tak, jestem osobą, która wybiera autobiografię, biografię, jakieś takie książki dookoła faktów. Nie wiem, po prostu to mnie interesuje najbardziej. Zauważyłem to po sobie, że gdy próbuję zabrać się za coś innego, jakąś fikcję, to trochę mnie to przynudza i jakoś tak gubię się w tym.
Ostatnio czytam biografię Madonny, nie wiem, czy mieliście okazję, świetna.
Tak, ja taką wielką, co ma ponad 1000 stron.
Tak, kapitalna.
Tak. Tak, przeczytaliśmy. No super, wiele nowych rzeczy się dowiedzieliśmy.
Okej, czyli czytacie trochę różne rzeczy. Z jednej strony biografię, z drugiej strony interesują was kwestie geopolityczne, polityczne, analizy tego, co się dzieje na świecie. A czy macie jakieś takie książki, które były dla was w ogóle w życiu ważne, do których macie jakiś sentyment albo do których wracacie pamięcią? Coś takiego, co może was jakoś ukształtowało?
Ja przyznam szczerze, że mam kilka takich książek i przygotowując się do naszego spotkania podzieliłem sobie to na różne ery, bo ja miałem różne ery w swoim życiu, więc taka pierwsza era dziecięca, no to ja jestem z pokolenia Harry'ego Pottera, także gdzieś ten Harry Potter był u mnie bardzo głęboko w serduszku, zwłaszcza część Więzień Azkabanu, to była moja ulubiona. Ja jeździłem o północy na premiery nowych tomów, jakby byłem zaangażowany trochę w ten fandom Harry'ego Pottera. I to była taka era dziecięca. Później era nastoletnia, no to była to lektura, uwaga, która zrobiła na mnie duże wrażenie. Ja byłem wtedy w takiej erze mocno romantycznej i cierpienia młodego Wertera bardzo mocno mnie kształtowały. I drugą taką książką były Cukiereczki autorki Mian Mian. To jest taka chińska autorka, też bardzo mocno melodramatyczna książka. Później w erze młodego dorosłego nie miałem żadnej książki takiej ważnej, bo wtedy byłem w czynnym uzależnieniu alkoholowym i w ogóle nie czytałem praktycznie. Następna era to jest taka era, którą teraz, mam wrażenie, mam i to jest książka, która jest dla mnie najważniejsza. To jest nasza książka, to jest książka Kuriozum oczywiście Vogule Poland.
Polecamy, opisujemy tam pierwszych 10 lat Vogule Poland, jak to wszystko się zaczęło i trwało. Jest wiele też takich soczystych kąsków dookoła show biznesowych, o których nigdy nie opowiadaliśmy wcześniej.
Madam, a jak twoje ery? Czy masz takie książki, które były ważne w jakichś poszczególnych okresach twojego życia?
Ja nie mam R, ponieważ ja ogólnie wydaje mi się, że nie przeczytałem żadnej książki do 18 roku życia. To nie było jakoś specjalnie promowane w moim domu rodzinnym. Nigdy nie przeczytałem żadnej lektury. Zawsze to było dla mnie strasznym problemem usiąść do tego, ponieważ zawsze miałem wrażenie, że zaczynam czytać i tego nie rozumiem, co czytam.
I później w dorosłym życiu, gdy stwierdzono u mnie ADHD, to myślę, że w jakimś stopniu to wyjaśniło, że po prostu to, co nie łapie mojego zainteresowania, to nie trafia do mojego mózgu. Ale no, gdy przyszedł czas matury, no to musiałem przygotować jakąś prezentację z języka polskiego. No i od zawsze, od małego interesowały mnie horrory w postaci filmów. Raczej jestem takim bardziej, no nie wiem, no filmoznawcą, może filmożercą.
Filmożercą.
I ponieważ interesowały mnie horrory, to zdecydowałem się wziąć na tę prezentację książki Stephena Kinga. I wtedy przeczytałem, podejrzewam, pierwsze swoje książki, takie od A do Z, na podstawie których przygotowałem prezentację i to była Misery, Lśnienie oraz Dolores Claiborne. I no tak w sumie kojarzę je z sentymentem.
Mhm. A dzisiaj też wracasz do Kinga? Jakby interesuje cię też to, albo szukasz czegoś z tej półki, sensacji, kryminału, masz jakichś ulubionych autorów?
No właśnie nie, zastanawiam się nad tym, ten King tak wisi za mną, ale za każdym razem, gdy próbowałem czytać tego typu książki, to po prostu wymiękałem i one gdzieś leżą. Mamy nawet w domu jakieś książki Stephena Kinga, które Patryk czytał, ale je jakoś nie potrafią u mnie zagrzeć miejsca. Po prostu mam jakąś słabość do książek na faktach. Nie wiem, czy to jest kwestia przejścia przez jakieś trudne okresy różnych rozpoznawalnych i dla mnie cenionych postaci i może to mnie jakoś zagrzewa do życia. Nie wiem, ale w chwili obecnej moja era od kilku lat to są właśnie głównie autobiografie.
Mhm.
No i tu się różnimy, bo ja z kolei nie czytam praktycznie żadnych autobiografii czy biografii i ja czytam z kolei różnego rodzaju powieści. Teraz czytam na przykład bardzo ciekawą książkę, którą wydało wydawnictwo ArtRage 11%, Maren Uthaug w tłumaczeniu Joanny Cymbrykiewicz. Bardzo ciekawa książka o tym, że zostało na świecie, to jest taka niedaleka przyszłość powiedzmy, że zostało 11% mężczyzn na świecie i rządzą kobiety tym światem.
W końcu.
<laughs> Także czytam się to bardzo ciekawie i też takie, no naprawdę, naprawdę wciągające jest to, więc to mogę tak na szybko polecić.
Okej. A zmierza to ku dobremu? Czy dzieją się jakieś straszne rzeczy?
No dzieją się też straszne rzeczy, no nie jest tak, że jest to świat idealny, pozbawiony wad. Jest tam też dużo różnego rodzaju przepychanek, walki o władzę, różnego rodzaju zabobonów, które też są niszczące dla tkanki społecznej. Także jest tego trochę i warto się naprawdę w to wgłębić.
Patryk, a powiedz jeszcze proszę o tym Werterze. Czemu akurat ta historia wtedy była dla ciebie ważna?
No nie wiem, ja byłem ogólnie fanem takim dosyć sporym umartwiania się i takiego po prostu leżenia z jakimś niepokojem w sercu i duszy, i przekonania o tym, że moje życie jest skazane na wieczne cierpienie i nieszczęście, że nic mi się już w życiu nie uda i tak dalej. No i <laughs> tak, to jest czas przeszły.
A to jest czas przeszły?
Jestem teraz o wiele bardziej pogodną osobą.
Okej. Niech będzie.
O. <laughs> Czyli żegnamy się z erą Wertera.
Tak, zdecydowanie.
Słuchajcie, a no właśnie, bo wydaliście też książkę. Jakie to jest w ogóle uczucie wydać swoją książkę? Czy w ogóle sobie gdzieś tam to wyobrażaliście? Czy jak, nie wiem, czytaliście książki w dzieciństwie, to myśleliście sobie w ogóle, że to jest fajne wydać książkę? Fajnie mieć taki przedmiot? Czy w ogóle, nie wiem, lubicie właśnie książkę jako przedmiot taki fizyczny, papierowy? Czy to ma znaczenie, w jakim formacie czytacie?
Dla mnie w tym momencie ma znaczenie, w jakim formacie czytam, ponieważ czytam głównie e-booki na czytniku po prostu i jest to dla mnie wygodniejsze, ponieważ mam po prostu jedną płaską rzecz koło łóżka i z niej korzystam, ale przyznam szczerze, że są takie pozycje, które kupuję zarówno w wydaniu e-booków, jak i książek tradycyjnych i później następuje cała logistyka przesyłania ich do Barcelony, także nie są to <laughs> specjalnie tanie historie, ale według mnie warto, ponieważ lubię po prostu mieć książki, które naprawdę lubię, mieć w wersji papierowej. No my jesteśmy rocznik 90, także jesteśmy jednak wychowani na tym papierze. Jesteśmy z tego przełomu jeszcze internetowego.
No niestety ja też ubolewam nad tym, ale ja lubię książki papierowe. No ja czytam takie, nie jest to ekologiczne i może kiedyś jakoś przełamię się z tym, ale no tak, no, lubię przewracać stronę.
A nasza książka nie ma w wersji e-booków, jest w wersji audiobooka, no i w wersji papierowej. I przyznam szczerze, że jestem bardzo dumny z tego, jak została wydana, ponieważ według mnie jest to jedna z najpiękniejszych, jak nie najpiękniejsza książka na polskim rynku wydawniczym. Jest bardzo nasza, pełna kolorów, brokatu, świecidełek, dziwnych obrazków i tak dalej.
No ale nie tylko, że pod względem wizualnym, to jest bardzo po prostu szczera i prawdziwa, tak? Bez owijania w bawełnę.
Tak, tak.
Nie wiem, ja nie miałem jakiejś fantazji za dziecka, aby wydać książkę, nigdy by mi to do głowy nie przyszło, ale kilka dobrych lat temu, gdy już działaliśmy jako Vogule Poland, to pojawiał się ten temat. Gdy były jakieś takie dziwniejsze rzeczy dookoła show biznesowe w naszym życiu, nawet takie zbyt dziwne, aby poruszyć to w danym momencie, to mówiliśmy do siebie tak pół żartem, pół serio, to będzie w książce. No i jest.
A jaki był odbiór czytelniczek, czytelników? Czy na waszych imprezach przychodzą z książkami, proszą o autografy? Jaki mieliście w ogóle informację zwrotną na temat waszej książki?
Bardzo pozytywną mieliśmy informację. Bardzo ludzie byli zaskoczeni tym, co ty mówiłeś, Madam, czyli taką szczerością i bezpośredniością. Zwłaszcza, że nie gloryfikujemy tam w żaden sposób siebie ani swojego życia. Opowiadamy też o swoich porażkach i błędach w sposób taki bardzo bezpośredni i myślę, że to dla wiele osób zwróciło na to bardzo uwagę. Na naszych imprezach rzeczywiście pojawiają się osoby z książkami. Bywają imprezy raczej w przyszłości, gdy podpisywaliśmy te książki po imprezach, jeszcze zostawaliśmy i podpisywaliśmy książki, ale cały czas się zdarzają takie sytuacje, że ktoś prosi o podpis, ktoś chce wysłać nam książkę, żebyśmy podpisali tę książkę, więc no to się zdarza.
To ogólnie nie jest łatwy proces, ponieważ w przyszłości bliżej premiery mieliśmy spotkania autorskie. Były też takie momenty, gdy była możliwość zakupienia naszej książki podpisanej, ale imprezy, my jesteśmy na scenie 5 godzin, bez przerwy, do 3:00 nad ranem. Zostanie teraz po 3:00, aby jeszcze podpisywać te książki, gdy już ledwo stoisz na nogach, no nie jest za bardzo sensowne jak dla mnie, więc jeżeli ktoś jest mega uparty i bardzo mu zależy, to zawsze może poczekać na przykład przed klubem, bo i tak będziemy musieli prędzej czy później z tego klubu wyjść. I jeżeli do nas podejdzie kiedykolwiek, czy z książką, czy bez, to zamienimy słowo i nie będzie to problemem. Ale no nie robimy raczej już teraz takich eventów. No co, już to ze 2 lata temu wydaliśmy tę książkę.
Tak. Tak, to już chyba minął ten moment. No.
Powiedzieliście też o bardzo wielu różnych tytułach, autobiografiach, książki dotyczące geopolityki, ArtRage. A jak w ogóle wybieracie to, na co macie ochotę, co chcecie przeczytać? Czy to są wizyty w księgarni, czy to są polecenia znajomych? Wydaje się teraz tak dużo książek, że rzeczywiście ciężko jest się w tym jakoś odnaleźć. Czy macie zaufane wydawnictwa albo serie, które wiecie, że się sprawdzają, którym ufacie? Jak to jest?
Ja mam dwa źródełka, z których czerpię. Jedno to jest polecenia znajomych w sieci. Po prostu obserwuję znajomych, ale też nieznajomych, różnego rodzaju blogerów czy blogerki kulturowe, kulturalne, które polecają różnego rodzaju książki i sobie tam wybieram, grzebię, sprawdzam.
A drugim takim źródełkiem są rzeczywiście zaufane wydawnictwa, które po prostu bardzo lubię i których strony po prostu regularnie sprawdzam w poszukiwaniu jakichś rzeczy, które mogą mnie serio zainteresować.
Dla mnie wydawnictwa nie mają znaczenia, bo ja raczej nie czytam polskich książek, tylko raczej jeżeli czytam, to czytam książki właśnie na temat lub autorstwa jakichś silnych kobiet zagranicznych, aktorek, piosenkarek, komiczek. Bardzo lubię na przykład książki Chelsea Handler. Lubię zabawne książki, lubię, gdy mogę się zaśmiać w trakcie tej książki, czytając ją, to jest duży sukces i to najbardziej mnie przyciąga, aby właśnie kontynuować albo sięgnąć po jakąś kolejną.
Super, dzięki wielkie. To było Vogule Poland o swoich ulubionych książkach.
Dzięki wielkie.
Dzięki wielkie, miłego dnia.
Podcast Tygodnika Powszechnego. Weź, słuchaj.